Witam was wszystkich w drugiej części vlogu. Znaczy dnia życia na wsi, czy no vlogu też. Tutaj widać galarepę do królików. Patrzcie. Takie wielkie galarepy jak w familiadzie. A tu są cukrówkę, którą kiedyś będę też kopał na odcinku. To próbujemy jedną ręką wyrwać. Może mi się uda. O! Patrzcie. Jaka dorodna, kurde. Teraz co jest moim zadaniem? Uciąć te korzenie tu nożem. Ale to utnę i taki brzydki liść niepotrzebny. To utnę po prostu poza filmem i już nagram odcięte, bo za długo by to trwało. Albo to jeszcze jedną wyrwiemy. Jedną ręką. Patrzcie to, jakie kabany. To zaraz będzie do miniaturki. Kabany jak nie wiem co. Jeszcze trochę na tym ogródku zostało do zebrania, ale to będzie vlog. Miało być ze wykopywania buraczków, ale stwierdziłem, że nie chcę. Dobra, to do następnego ujęcia. Stwierdziłem, że jednak nie odetnę nożem. Muszę iść po toporek, ale zatransportuję je na podwórko. Tyle pokroiłem i teraz dam to królikom. Tutaj mam świnki morskie jedzą, króliczki jedzą, młode jedzą. Tu młode też jedzą, tu samica je, tu samica je. Tu samica je, tu też jest samica. No a tu jedzą młode, taki wielki kawałek, bo ich jest dużo. I to tyle. Świnki morskie też mam, teraz jeszcze jednym muszę dać. Tu widzicie też są świnki morskie kilka, taki wielki dostały, żeby miały na kilka. No. I tak jest elegancko. A to im pościel, na to nie patrzcie. Teraz poję krowę gliceryną. No, niech pije ładnie. Ładnie wypiła wszystko. Teraz doję krowę. No. I tyle. Przelewa. Ja się z wami żegnam. Było miło. Fajny odcinek wleciał. Będzie jeszcze więcej. Mówię, oczekujcie kolejny na... Teraz będzie podrzynanie liści i ćwikły. No, a później będzie z ogródka. Wykopki ogródka. No to co? To do następnego. Na razie, cześć!